dwa tysiące dwadzieścia dwa w wysokości dziesięć tysięcy złotych oraz statuetkę otrzymuje Piotr Pawlak za audycję Las. Piotr, zapraszamy. Ale jeśli pozwolicie, zanim nastąpi wręczenie, to ja mam obowiązek przeczytania dość długiego um, uzasadnienia. Las to poruszający dokument naszego czasu, opowiedziany w sposób nieprzekładalny na inny niż akustyczny język mediów. Znana z niezliczonej liczby przekazów medialnych sytuacja na granicy polsko-białoruskiej percypowana jest przez odbiorcę w zupełnie nowy sposób. Strzępy rozmów telefonicznych, dźwięki pozawerbalne i te z wnętrza ludzkiego ciała w zderzeniu z audiosferą lasu i odgłosami przeczesujących las pograniczników pozwalają nam dotknąć sedna strachu, desperacji i beznadziei. Dzięki perfekcyjnemu wyzyskaniu możliwości dźwięku autor maksymalnie zbliża nas do przybyszów, wyzwala nie tylko emocje, ale i empatię. To dzieło przełamujące stereotypy w podejściu do dźwiękowej niefikcji. Piotr, gratulacje. Mm. Wielkie brawa.
Piotr Pawlak.
Ja zanim oddam głos laureatowi, to chciałam powiedzieć, że dla mnie to jest ogromny zaszczyt być tutaj dzisiaj i w imieniu Funduszu Obywatelskiego imienia Henryka Wujca przekazywać tą nagrodę właśnie za ten reportaż. W funduszu wspieramy niezależne, oddolne inicjatywy obywatelskie. Wspieramy osoby i organizacje, które jak trzeba biorą sprawy w swoje ręce i dla dobra wspólnego działają. I taką właśnie inicjatywą jest, jest Audionomia Award i, i tutaj wielkie podziękowania dla fundacji za organizację tego konkursu. Gratuluję szanownemu laureatowi <laughs> i dziękuję za ten przejmujący reportaż, który daje głos ludziom w drodze. Że znalazł pan sposób, żeby opowiedzieć o tym temacie, pomimo tego, że przecież dziennikarze nie mieli wstępu do strefy. Jest on tym bardziej cenny i aktualny, że jak wiemy, w tym lesie dalej są ludzie i ten dramat się nie skończył.
Państwo jako reportażyści mają ogromną moc przybliżania prawdy o świecie i dziękuję, że dają Państwo głos bohaterom, żeby mogli mówić sami o sobie, bo kiedy są nam, odbiorcom, dzięki temu bliżsi, trudniej wtedy być obojętnym. Dzięki reportażowi Las pana Piotra Pawlaka trudno być obojętnym, bo ściska za gardło. Jeszcze raz ogromne gratulacje.
Piotr Pawlak, Audionomia Award dwa tysiące dwadzieścia dwa, reportaż, audycja Las. Piotrek.